Zapraszam Cię serdecznie na szamańskie słuchowisko. Opowieści Oksy. Powrót do siebie. Powrót do siebie to powrót do swojej mocy i siły, pełni tego źródła, które dało Ci życie i które jest źródłem wszelkiego życia. Dziś moje drzewo życia lśniło metalicznym srebrem. Przyjemny, chłodny, gładki pień drzewa. Srebrzyste liście poruszane delikatnie wiatrem. Ja w srebrzystej sukience wniknęłam do środka i stopiłam się w żywą, połyskującą, gęstą, srebrną mazi. Wyglądałam jak piękna, wielka kałuża srebrnej rtęci. Jako srebrzysta woda spłynęłam w dół po korzeniach, wprost na brzeg rzeki w jaskini. Tam uformowałam się z powrotem w ludzką postać i weszłam do wody. Srebrzysta, gęsta, ciepła woda. Dziś nie musiałam płynąć. Srebrzyste fale delikatnie pchały mnie naprzód, wprost do ciemnej jaskini. Wyszłam z wody. Ziemia pod moimi stopami stawała się srebrna, metaliczna.
Weszłam do groty i podeszłam do ciemnej, czarnej ściany. Zawołałam strażnika. Nikt się dziś nie pokazuje. Zawołałam jeszcze raz. Rozejrzałam się dookoła. Cóż, dziś jestem sama. Zobaczyłam na ścianie srebrną podkowę, którą schowałam do kieszeni na dalszą drogę. Dotknęłam ręką czarnej ściany i metaliczne srebro zamieniło ją w srebrne drzwi, które uchyliły się delikatnie. Na zewnątrz dziś nie było ciemności. Mocne, srebrzyste światło księżyca. Zeszłam na dół i wszystko zostało spowite mgłą. Gęstą, biało-srebrną mgłą. Zawołałam. Po chwili w mgle dostrzegłam splątane pajęczą siecią, owinięte szczelnie w kokon ciała ludzkie. Byłam zdezorientowana, zagubiona, zaplątana. Co to jest mojego? Co to jest dla mnie? Na zewnątrz, w zwykłym świecie, pies ujadał głośno, powiększając moją frustrację i zaplątanie. Wreszcie sięgnęłam po pierwsze ciało i zaczęłam je odplątywać z pajęczych srebrnych nici, tworząc srebrny kłębek, który trzymałam w dłoni jak Ariadna swoją nić w ogromnym labiryncie. Już wiedziałam, moim zadaniem jest odplątać moje ciało, uwolnić je z tego kokonu, który krępuje ruchy, uwolnić z zastygnięcia, totalnego pomieszania. Tak zrobiłam. Uwolniłam siebie z pajęczej sieci umysłu. Ona, ta ja, odplątana, przytuliła się do mnie i zespoliła ze mną. Mocno dmuchnęłam z całej siły w płucach.
W srebrny kłębek, zamieniając go w tysiące srebrnych drobinek, które rozbłysły na sekundę w powietrzu i znikły zupełnie. Zawołałam znów. Znalazłam się w srebrnym lesie i znów poczułam zagubienie, frustrację, pośpiech, poganianie siebie przez mój własny umysł. Stałam spokojnie, nie pozwalając, aby to zagmatwanie przejęło nade mną kontrolę. A pies obok mnie ujadał jeszcze głośniej i głośniej, wprowadzając rozdrażnienie, które rozwibrowywało całym moim ciałem. Powiedziałam do siebie: tutaj musi być coś mojego. I zaczęłam szukać pod srebrnymi choinkami. Znalazłam malutkie pudełko prezentowe. Oczywiście w kolorze srebra. Otworzyłam je i na mojej dłoni znalazł się piękny hematyt. Położyłam go na czubku głowy i pozwoliłam, żeby zamienił się w gęstą, metaliczną ciecz i rozpłynął po całym moim ciele, wprowadzając delikatne, przyjemne ciepło. Zawołałam. Tym razem znalazłam się na pięknej skale, otoczonej nocą rozświetloną przez mocne światło księżyca w pełni. Stałam tam ze swoimi zwierzętami, wilkiem i niedźwiedzicą. Było pięknie. Mogłabym tak stać i stać, patrzeć się, oddawać się cała temu łagodnemu powiewowi wiatru, który czułam na swojej twarzy, świetlistej tarczy księżyca. Jednak coś tutaj musi być dla mnie. Obudziłam się. Chociaż dobrze mi tu.
Pojawił się wreszcie impuls do działania. Zarzuciliśmy linę razem z niedźwiedzicą i wilkiem na księżyc i przyciągnęliśmy do siebie. Księżyc najpierw otoczył nas swoją pełnią, a potem wniknął do środka, rozświetlając od środka swoim blaskiem. Poczułam się pełna, spełniona. Zawołałam znów. I tym razem stanęłam, wpatrując się w Syzyfa, wtaczającego wielki kamień pod ogromną górę. I tak bez końca. Trud to taki ogromny ciężar i bezsensowny wysiłek, pomyślałam. Roztłukłam kamień na drobnokruszki. Górę zamieniłam w cudowną dolinę, posiałam roślinę, wybudowałam dom. <laughs> Wtedy uśmiechnęłam się, zadowolona ze swojej pracy. Można żyć lekko, spokojnie, zwyczajnie. Przyszedł czas na powrót. Pojawiła się twarz mojego przewodnika, Indianina. I powietrze rozdarło metaliczne, ciekłe srebro na miękkich, świetlistych obłokach. Ja, jak strumień żywego srebra, wlałam się tym otworem na drugą stronę wprost do wody, wodospadu i popłynęłam dalej do drzewa życia przez korzenie, wprost na łąkę. I tam stanęłam na ziemi jako kobieta. Przywitał mnie ogromny, przyjemny gwar na łące. Cała była wypełniona zwierzętami, różnymi elfami, świetlistymi wróżkami, małymi, zwariowanymi żywiołami, które radośnie tańczyły w powietrzu. A ja stałam i głęboko oddychałam, wypełniając całą siebie niewidzialnym eterem. Koniec.